Cześć! Witam Was na mojej trzeciej recenzji, którą w całości pragnę poświęcić chińskiemu smartfonowi, którym jest ZTE Blade G. Jest to urządzenie ze średniej półki cenowej, które oferuje nam dużo fajnych możliwości. Sercem urządzenia jest dwurdzeniowy procesor Qualcomm, taktowany zegarem 1,2 GHz, co więcej 512 MB pamięci RAM, a także 4 GB pamięci wewnętrznej. System operacyjny jest to Android 4.1 Jelly Bean. Na froncie urządzenia znajduje się duży, monstrualny wyświetlacz 4,5 cala IPS TFT o rozdzielczości 480 na 854 piksele oraz zagęszczeniu 220 pikseli na cal oraz aparat o matrycy 0,3 megapiksela, dwa czujniki światła oraz zbliżeniowy, a także diodka powiadomień. Na tyle urządzenia znajduje się aparat o matrycy 5 megapikseli wraz z autofokusem, logo ZTE oraz głośnik. Na lewej stronie producent zrezygnował z umieszczania przycisków, zaś po jej równoległej stronie prawej mamy tylko dwa przyciski regulacji głośności. Na górze urządzenia mamy wejście na słuchawki 3,5 mini jack, przycisk blokady ekranu, a także mikrofon numer 1. Na dole mamy do czynienia z wejściem na kabel USB, a także mikrofon numer 2. Jak widać, smartfon jest dostępny w niebieskim kolorze i wraz z aluminiową, złotą, znaczy srebrną obwódką idealnie wkomponowuje się w tło smartfona, co daje mu uroku. Przejdźmy zatem do interfejsu. Jak widać, ekran blokady charakterystyczny jest dla modeli właśnie ZTE. Po oddaleniu palców mamy skrót do najpotrzebniejszych aplikacji. Po odblokowaniu, jak widzimy, obraz w smartfonie jest bardzo ładny i czytelny. W urządzeniu można dostrzec trzy dedykowane przyciski na ekranie. Producent bowiem zrezygnował z umieszczenia ich na obudowie, co ma swoje zalety. Przejścia pomiędzy ekranami są płynne i świetnie to działa, naprawdę robi wrażenie. Co więcej, górna belka w smartfonie składa się z takiego menu kontekstowego, w którym do czynienia mamy z najpotrzebniejszymi aplikacjami, a także nie zabrakło daty oraz godziny i skrótu do ustawień telefonu.
Jeżeli chodzi o menu główne, to jest ono podzielone tak jakby na cztery kategorie. Na wszystkie aplikacje, edycja, widgety, więcej będzie później. I tak, czas. Aplikacje sortują nam się pod względem dodania od tych najwcześniejszych do tych najpóźniejszych. Użycie od tych, które używamy najczęściej, do tych, których używamy najpóźniej, a także aplikacje, które układają nam się alfabetycznie od A do Z. Drugą belką, takim podpunktem jakby, jest edycja, która polega na tym, że edytować możemy sobie dane ikonki w zależności jak nam się tylko żywnie podoba. Można je przesuwać z góry na dół, jak widać. Wszystko przechodzi płynnie, fajnie. Naprawdę ciekawa opcja. A także ukrywanie aplikacji, czyli aplikacje możemy po prostu ukrywać tak, aby nikt z zewnątrz ich nie widział. Gotowe. Widgety, czyli multum widgetów na nasze ekrany główne, a także skróty, pojedyncze aplikacje. Jeżeli chodzi o sam wygląd, to wszystko jest czytelne i bardzo przejrzyste. Przejścia pomiędzy menu są płynne i nie występują w nich żadne lagi, tak jak zresztą sami widzieliście. Podsumowując, ZTE Blade G jest to urządzenie, z którego będzie zadowolony każdy przeciętny człowiek, który po prostu nie zwraca uwagi na to, co jest w środku, tylko po prostu na wygląd i estetykę. 4,5 calowy wyświetlacz daje nam możliwość na czerpanie radości i satysfakcji z pracy przez około 5-6 godzin. Jeżeli chodzi o procesor, to jest on świetny, działa szybko, stabilnie, nic nam go nie zacina <clears throat> i po prostu dobrze radzi sobie w grach HD, jak i 3D. 512 RAM w zupełności wystarcza nam, aby po prostu urządzenie działało świetnie. Obudowa skomplementowana jest perfekcyjnie. Nic nam niej nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Po prostu miło się go trzyma w ręce. Aparat robi znakomitej jakości zdjęcia w dzień, jak i dzięki lampie błyskowej w nocy. Szkoda, że ten smartfon jest tak mało znany u nas. Zapraszam Was do lajkowania tej strony naszej na Facebooku, do wielu subskrypcji. Myślę, że wkrótce pojawi się jakaś nowa recenzja i miłego dnia. Do widzenia.